No dobrze, więc teraz przejdziemy do twojego ulubieńca, pana Grzegorza Michała Brauna.
O,
Ponad milion, milion dwieście czterdzieści dwa tysiące dziewięćset siedemnaście głosów. Co sądzisz o tym wyniku? Skąd to się to wszystko, skąd to wszystko się wzięło? O!
nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiem, ale dzisiaj czytałem taki tekst, że, yy, że to jest generalnie porażka. Znaczy porażka nasza jako społeczeństwa, żeby na faceta z gaśnicą tyle osób zagłosowało. Ale tak poważnie, nie wiem, no być może to jest tak, trochę przeszło z PiSu, trochę od Mentzena, który jest za młody dla starych, yy, czy dla starszych, przepraszam bardzo. Ale nie wiem, nie, no.
Czy trochę też podkreślenie absurdu, który właśnie poruszaliśmy dużo wcześniej, robienie sobie żartów z wyborów i wyborcy też w pewien sposób podeszli do tego w sposób żartobliwy.
Tak, tak, tak. Dla żartów sobie zaznaczę pana Brauna.
Tak, i tak relatywnie nie ma szans, a pokażmy, że my też sobie jednak robimy jaja, tak?
Nie wiem.
Bo i tak no nie ma, nie ma co się oszukiwać, i tak definitywnie było wiadomo, że druga tura ma tylko dwu, dwóch, dwóch aktorów, więc czy część szczególnie młodszych, albo już takich do końca znudzonych, nie chciało takiego przysłowiowego środkowego palca pokazać.
No to i tak będziemy, tak, tak, tak. Na niego. Wiesz co, być może, natomiast no ja jednak cały czas będę, wiesz, się doszukiwał jakby sensu i logiki w tym wszystkim i nie widzę, no nie, niestety. Ale... No ale dostał te głosy, no i kurna...
No i skądś ta migracja musiała przejść, tak?
Tak.
Bo wiemy, jakim poparciem cieszy się, cieszył się wcześniej.
No.
Wiemy, że jednak stał za nim Korwin, który też gdzieś te swoje procenty zbiera. No ale przy tych sześciu, no to liczmy tutaj tu dwa, tu dwa, skądś te dwa przepłynęły. I tak jak mówisz, czy to z PiSu, czy z Mentzena, czy tak jak dzisiaj czytałem, część zawiedzionych wyborców P S L u.
P S L-u. No być może tak, no bo jednak, yy, wiesz, no on ma te poglądy.
Czy ta wieś nie poszła za nim?
Tak, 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 tak. No mówię, no nie, nie wiem, wiem co on ma do zaoferowania mnie, no nic. Natomiast by...
A jakby ci się palił dom na przykład?
No jakbym się palił, na pewno kiedyś tak była taka sytuacja, ale wolę jednak straż od Brauna. <laughs> Natomiast nie, no mówię, no mnie akurat nic, ale być może no ujął ludzi, którzy, którzy na niego zagłosowali w jakiś tam sposób. Może...
Nie, no patrząc całkowicie tak poważnie, już nie robiąc sobie żartów, wiesz, no ten antyukraiński, anty Yy,
Tak. Tak, o tym nie pomyślałem, tak.
wiesz, ma też swoich zwolenników.
Ma, ma, ma i to coraz więcej, ja coraz...
An- antyaborcyjny, co mamy też świeży przykład jednak jego interwencji, że tak to nazwijmy.
Tak, tak, tak. Tak, no bo jednak nawet my tutaj, rozmawiając o tych kandydatach, jakby oceniamy ich też przez własne poglądy, nie? I ja mówię, no dla mnie Braun będzie zawsze człowiekiem z gaśnicą, natomiast yy, być może rzeczywiście dla ludzi, yy, którym już na przykład no, znudzili się, czy wręcz wkurzają Ukraińcy, którzy są na terenie naszego kraju, być może on jest rzeczywiście dobrym wyborem, no.
Znaleźli swoje odbicie lustrzane.
Tak, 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 nie...
Wiesz, to co chcieliby wykrzyczeć, ale im nie wypada, a on jednak nie ma tych skrupułów.
Tak, tak, właśnie. No więc właśnie, no to jest chyba coś takiego, może masz rację, tak, bo coraz częściej też spotykam się z takimi opiniami, że tego już za dużo, że, yy, że dostają od nas za dużo pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. PiS jakby trochę przestał jechać na tym koniu, skoczył na niego Braun.
Mhm.
I być może to jest właśnie te, te parę procent, tak, to masz rację.
Na tym zyskał. Dobra, jeden jedzie na koniu, drugi jedzie na hulajnodze, tak? Mamy naszą nową trzecią drogę.
O, gwiazda, trzecią nogę.
Tak.
Nogę powiedzieć, czy drogę mnie?
Powiedziałem drogę, ale wiem jak jest.
Dobra, no dobra, dobra.
No dobra, ale już całkiem serio, pana Sławomira Jerzego Mentzena wynik niespełna trzy miliony, dwa miliony dziewięćset. No nie da się tego pominąć.
No nie, no to jest trochę, wiesz. To, to,
To, to, to jakbyśmy na to nie patrzyli, jest to nowa trzecia siła.
tak.
Jest. Szczególnie patrząc na ten przedział osiemnaście dwadzieścia dziewięć, znowu nie chcę rzucać dokładnymi liczbami, bo wiesz, z tym jest, ale tam było trzydzieści chyba parę procent.
Tak, i to byli ci ludzie właśnie zazwyczaj, którzy się czepiali, że kartka jest obcięta. No, tak, tak. Znaczy, ja mam wrażenie, że to jest, wiesz co, że, o, że to jest tak, że tutaj stanął, i to już nie partiami, ale rzeczywiście nazwiskami. Tu stanął Nawrocki, czy tam po prawej Nawrocki, tutaj Trzaskowski, po czym podszedł Mentzen i im tak obu z liścia, nie?
Mhm.
Tak mi się wydaje, że oni tak, że, bo jakby on niby był brany pod uwagę, ale tak myślę, że nikt do końca nie wierzył, że on jakiś taki wielki sukces osiągnie, a na tak.
Tak, mówiło się, że go przeszacowany był, że, że te sondaże to jest przesada.
Tak, że on może być tą trzecią, jakby, że może, znaczy od samego początku było wiadomo, że on będzie miał więcej głosów niż choćby na przykład Hołownia. Tyle tylko, że...
Hołownia w to nie wierzył. <laughs>
No nie. Tyle tylko, że jakby nikt się nie spodziewał chyba, no nikt w sensie z tych, którzy zajęli te pierwsze miejsca, pierwsze, pierwsze i drugie, że on aż tyle zdobędzie tych głosów.
Tak, bo sam wynik te niecałe piętnaście, czternaście, osiemdziesiąt jeden procent Okej, byłbym w stanie przyjąć, ale przy tej wysokiej frekwencji, jak już patrzysz na liczbę oddanych głosów, te to, to prawie trzy miliony, to jest już...
Tak. Tak. To jednak dużo osób. Dużo. Dużo osób, tak. To jest już sporo osób.
I, i osz- nie oszukujmy się, jak kiedyś śmiano się, że z korwinizmu się wyrasta, to tutaj zjawisko może iść na fali. Bo to może być to, co mówiłeś wcześniej, że zmęczenie tymi dwoma partiami, ludzie będą szukać jakiegoś wyjścia.
Znaczy tak. Tak, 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 tak. Tak, i z jednej strony pamiętaj też, że no, Polacy są takim narodem, który bardzo lubi piwo, nie? I on tym kupuje. Nie, a tak poważnie to, to, to co powiedziałem nawet wczoraj, już siedząc wieczorem po, po podliczeniu głosów, miałem w komisji samych młodych ludzi i powiedziałem, że o ile jestem w stanie zrozumieć poglądy każdego, uszanować, bo każdy ma do tego prawo, o tyle naprawdę yy, przeraża mnie to, że młodzi ludzie też nie patrzą, jakby patrzą na, na taką, na takie pierwsze, na to, co jest dla nich fajne i tak dalej. Natomiast nikt się jakby, czy większość z nich się nie, nie kusi już o to, żeby rozebrać na części pierwsze te poglądy choćby właśnie Mentzena, nie? Że płacenie za studia, płacenie za służbę zdrowia, yy, zmuszanie kobiet do, czy do rodzenia, czy do aborcji, yy, traktowanie kobiety, no tak jak się kobietę traktowało w tych najciemniejszych wiekach, no nie patrzą na to, a oni to słyszą, tylko oni twierdzą, że jak nie, w momencie, kiedy dojdzie do władzy, to jest tylko takie pod publiczkę, bo wiesz, im więcej gada głupot, tym bardziej mu klaszczą i że on z tego zrezygnuje. W życiu właśnie powinniśmy mieć świadomość tego, że akurat tutaj Mentzen się nie będzie cofał. Dlatego, że właśnie jego to napędza też, nie?
Tak.
Takie te poglądy i świadomość tego, że ludzie, bo to jest jednak populista, to, to nie jest polityk. Moim zdaniem on, on nie ma zielonego pojęcia o polityce. Natomiast on jest populistą i świetnie to wykorzystuje. Proste.
Znalazł swoją niszę, na której jedzie.
Tak, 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 tak.
Dobra, przejdźmy w moim zdaniu, w moim odczuciu, przepraszam, do największego zwycięzcy wczorajszych wyborów, czyli
Pana Nawrockiego?
Jarosława Kaczyńskiego.
Ach, a widzisz.
Widzisz, wyciągnął, wyciągnął człowieka znikąd, którego tak naprawdę wszyscy próbowali zniszczy, zniszczyć.
No wygrał, wygrał. Tak, tak. Tak. Zgnoić.
Na ten wynik prawie trzydzieści procent. Nawet w sondażach. Sondaże pokazywały tam dwadzieścia pięć. To nie pamiętam teraz już dokładnie, znowu z tymi liczbami problem.
Tak.
Więc znowu to jest triumf Kaczyńskiego, który zawsze jest teoretycznie tym najgorszym, tym...
Tak.
A znowu ograł prawie wszystkich.
No, no, Oczywiście zastanawiam się, że to jest triumf Kaczyńskiego, PiSu i tak dalej. No, wiemy, PiS ma swój żelazny elektorat i tak dalej. Tylko teraz, no właśnie, czy... Nie chcę też nikogo obrazić, ale jakby patrząc na to wszystko, co wiemy już dzisiaj o Karolu Nawrockim, patrząc zupełnie na chłodno, ja akurat nie jestem jego zwolennikiem, ale czy rzeczywiście yy, tak do końca no jest to człowiek, który zasługuje na to, żeby być naszym prezydentem? Ja wiem, że ci z PiSu powiedzą, że tak, że...
Ale to, co było poruszane wielokrotnie podczas tej kampanii, czy to jest format prezydencki?
Nie.
Nie.
Absolutnie. Znaczy to, to jest plebiscyt. Moim zdaniem to jest plebiscyt. Głosujemy, yy, znaczy większość z nas, bo, bo pewnie no, są jednostki takie, które jednak biorą pod uwagę program polityczny i tak dalej, i tak dalej. E, natomiast w większości to jest właśnie tak, albo idziemy za, yy, za swoją partią, powiedzmy, no albo właśnie jest to taki plebiscyt, a, a to, co mnie się najbardziej, jeżeli już dochodzimy do tych pierwszych miejsc, to co mnie się najbardziej nie podoba, to nie podoba mi się to, że ja generalnie niewiele słyszałem programu wyborczego, a słyszałem tylko wzajemne jakieś takie wyciąganie różnych dziwnych rzeczy.
Czyli to, co jest od dłuższego czasu, na każdym szczeblu.
Tak.
Więcej nienawiści, więcej...
Mało tego jest wszędzie, bo ja teraz sobie właśnie tak mi wpadło do głowy, to samo było przecież przy wyborach w Stanach Zjednoczonych, no. Tylko teraz właśnie, czy, czy teraz metody Trumpa, który obrażał non-stop Bidena, który wyzywał go od starców, od niedołężnych dziadków, czy, czy no właśnie, czy chcemy mieć taką demokrację? Bo moim zdaniem demokracja w Stanach w tym momencie chyli się ku upadkowi trochę. O ile jeszcze, wiesz, jakieś tam struktury, w sensie ludzie, tak, o tyle no sam wizerunek prezydenta no bardzo ucierpiał i nie chciałbym też, żeby u nas to się dalej ciągnęło, bo ile dobra, no każdy prezydent miał jakieś wpadki. Jeden miał chorobę filipińską, drugi, jak już mówiłem, skakał po stołkach, tak, szogunu i tak dalej.
Szogunu widział.
Trzeci, no to już tego ostatniego może nie będę wymieniał.
A jeszcze dajmy mu spokój.
Tak,
<laughs> Przyjdzie czas.
więc właśnie, no, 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 no nie.
Poświęcimy oddziel- oddzielny odcinek.
Tak, tak. No, ja bym chciał jednak, żeby prezydent to był jednak taki mąż stanu, który yy, dba, tak, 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 ale no tak, tak, niech się, ta, tamten niech się wypisze, a nowy niech nam pokaże.
Daj, dajmy się wypisać, o.
No to ktokolwiek nim będzie.
No dobrze, no to przejdźmy teraz już do takiego, nazwijmy to rzeczywistego zwycięzcy, tak, no bo Z której strony kto by nie chciał patrzeć, zwycięzcą jest Rafał Kazimierz Trzaskowski. Zdobył największą ilość głosów i można go tytułować zwycięzcą pierwszej tury. Jednak, czy to jest właśnie znowu wygrana,
Czy porażka?
czy porażka?
Wygraną byłoby, gdybym miał pięćdziesiąt jeden procent. No, umówmy się. Znaczy taką, wiesz.
Prawda? Z drugiej strony, czy przed y, wyborami te trzydzieści jeden procent nie, brało, nie było wybrane w ciemno, patrząc na wyniki sondażowe?
Sondaż, no.
Czy tutaj właśnie ten zawód, który powstał w tym środowisku, nie wynika z tego, z mocy pozostałych kandydatów, nie słabości Trzaskowskiego, bo ja pamiętam, że te trzydzieści było ciągle gdzieś tam mówione, to, to było rzeczą oczywistą.
Tak, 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 to... Mhm. Tak, tak.
Tylko nikt się nie spodziewał takiego dobrego wyniku Nawrockiego, Brauna, który wyskoczył, nie wiem, Mentzen, niby mówili, że był przeszacowany, ale nadal gdzieś tam słyszałem, te piętnaście procent było takie tak, że, że tu, tu straszyli, że tam y, właśnie przeszacowany, a tu znowu mówili, że nie, niedoszacowana jest wieś, że te sondaże jednak nie, nie, nie brały za bardzo y, młodych ludzi ze wsi pod uwagę.
Tak, zgadza się. Mentzena też, no. Tak, że, że jednak.
Więc mi się wydaje, że tu nie jest to koniecznie zupełną porażką Trzaskowskiego, tylko mocą pozostałych kandydatów. Przez to jest ten niedosyt, lekko mówiąc też panika.
No właśnie, bo to jest temat tak, tak, ciekawy, ciekawy.
Bo, bo znam, znamy, znamy sytuację, wiemy jak jest, no elektoraty nigdy się nie, nie sumują, nie jest tak, że teraz każdy wyborca Mentzena pójdzie zagłosować na Nawrockiego, o ile w ogóle pójdzie na wybory.
Nie. Tak. Na, na Nawrockiego, zgadza się.
I ta panika jest trochę dla mnie niezrozumiała, szczególnie to, co teraz wyczyniają jakby postacie może nie drugoplanowe, no ale może drugoplanowe.
No tak, no w tym, w tym, w tym wypadku drugoplanowo, tak, tak.
No powiedzmy, dobra, mam tu typowo na myśli pana Giertycha, pana Lisa, tak, ten, który zabrał się, ku mojemu zdziwieniu, za atak na Zandberga.
O.
No, to też mnie zszokowało na jego wyborców. Znaczy, pojawiły się oskarżenia, że y, razem tak naprawdę to jest współpraca z PiSem, że coś tam, ach. Czy to jest dobra droga?
Znaczy, nie, nie.
Nie. To jest właśnie ta panika, o której mówię.
Moim zdaniem, tak. Znaczy te, i wtedy zaczyna się robić głupoty i pisać głupoty. Moim zdaniem to jest tak, to teraz jest to jako, jako człowieka, który jest po prostu wyborcą. Wszystkie komitety powinny się skupić coraz bardziej na tym, żeby jednak tych ludzi zachęcić do pójścia na wybory. Bo ja rozumiem, że wyborcy Trzaskowskiego czy sam sztab Trzaskowskiego boi się tego, że rzeczywiście wyborcy Mentzena zagłosują na Nawrockiego, wyborcy Brauna zagłosują na Nawrockiego. Z kolei Nawrocki pewnie boi się tego, że wyborcy właśnie, choćby i Hołowni, i tak, zagłosują na Trzaskowskiego.
Hołowni, Zandberga, Biejat.
Tylko tyle, że jakby najgorsze i oni się boją tego obaj, to jest ten sam strach, który mają, że no właśnie, że gdyby to było takie proste,
Tak, gdyby to się sumowało.
że się sumuje, nie?
Tak.
Natomiast to nie jest tak, to nie jest taka prosta matematyka.
I nie zapominajmy o ludziach, którzy nie poszli na pierwszą turę.
I nie zapominajmy o ludziach, którzy yy, słuchając swoich głupich, moim zdaniem, liderów, nie pójdą na wybory, bo jak im lider powie, że ja wam, ja, ja nie zagłosuję na tego czy na tego i uważam, że jest to zły kandydat, więc w tym momencie taki wyborca ma y, dwie rzeczy. Albo nie idzie w ogóle na wybory, albo nie idzie w ogóle na wybory, bo jakby no nie ma wyjścia, no bo ja sobie nie wyobrażam, że nie wiem, y, y, kandydat lewicy mówi, że ja nie rekomenduję zagłosowania na nikogo, jakby wiesz, jak, jakby z takim negatywnym przekazem, nie? I wtedy no co ten wyborca ma zrobić? No skoro, skoro mój, y, dajmy na to w cudzysłowie, idol mówi mi, że nie powinienem głosować na Trzaskowskiego, na Nawrockiego też nie zagłosuję, bo to zupełnie mi nie po drodze, no to po cholerę pójdę na wybory. To jest największa głupota. Moim zdaniem, jeżeli nawet nie chcesz kogokolwiek rekomendować, to mów, ludzie, ja zagłosuję według własnego uznania, wy zróbcie to samo. Oczywiście wierząc i ufając w to, że dajmy na to wyborcom lewicy rzeczywiście będzie bliżej do Trzaskowskiego, a wyborcom, nie wiem, Brauna będzie bliżej do y, Nawrockiego. Ale jakby zostawmy to wyborcom, namawiając ich jednocześnie do tego, żeby poszli na te wybory, bo to naprawdę jest, to jest ogromne święto demokracji. Słuchajcie, w Szwajcarii e, ludzie z każ każdą, każdą rzecz przegłosowują, ka w, ka w każdej ważniejszej rzeczy są referenda. I oni tam chodzą, ponieważ uważa, ponieważ doskonale zdają sobie sprawę, sprawę z tego, że to jest ich decyzja, ich głos i że mają realny wpływ.
Ich głos ma znaczenie wtedy.
No właśnie.
Realny. Dobra.
Więc idźmy na wybory, no, na drugą turę.
O, o drugiej turze porozmawiamy jeszcze.
<laughs>
Tu mieliśmy zająć się podsumowaniem pierwszej, więc tak finalnie twoim, w twoim odczuciu trzech największych, największych wygranych oraz trzech największych przegranych. Na szybko, bez uzasadnienia.
Nie no, cały czas, cały czas będę jednak się opierał yy, przy tym, że jednak Mentzen, że jednak tak, wygrany.
Wygrany.
Yy, no, że no Trzaskowski, no z tym, że to już jakby była, to było wiadomo. I kto jeszcze trzeci wygrany? No myślę, że trochę Zandberg rzeczywiście.
A przegrani?
A przegrani, no to... Boże, no kto był przegrany? Kto? Nie wiem, no, no nie, no, no dobra, teraz ty.
No ale może zgodzić, zgodzisz się może ze mną. Bo ja, wiesz, mam listę przed oczami, mam łatwiej.
No, tak.
Biejat,
No tak, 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 tak.
Hołownia,
No właśnie, o, to bym się zgodził. No i kto trzeci?
no i trzeci.
No właśnie.
No i cała reszta na, na trójce. Ja bym to tak ujął.
Chyba tak, tylko że do, do tych wygra...
Bo jakby wiesz, no nie, bo jakby nie, nie było tam nikogo takiego, kto by, kto by się wybijał i nagle opadł, nie?
Bo ja do tych wygranych...
Jakby wiesz, no, no Biejatową wymieniłeś, pana Hołownię wymieniłeś, yy, panią Biejatową,
Dobra, no ja bym jednak, bo ty podciągnąłeś pod wygranych, ja jednak teraz po przemyśleniu jednak powiedziałbym, że lekki zawód Vandenberga jest. Że jednak ta, ta, ta końcówka jednak napędziła to, że ja obiecywałem sobie więcej.
że mógł więcej. A, widzisz.
No. Ale wiesz, no tak jak rozmawiam, to jest subiektywna opinia, tak?
No być może, być może, być, no tak, tak, tak.
Dobra, jeżeli chciał, jeżeli miałem swoich wygranych, no to wiadomo, no niestety Braun.
No.
No tak jak mówiłem, w moim odczuciu no Nawrocki, bo spodziewano się mniej, że będzie mniej.
Że będzie mniej, tak? No. No tak, no.
I na pewien sposób, żeby też trochę docenić tych mniej popularnych kandydatów, jednak Stanowski. Bo cały jego format, cały jego kanał na tych wyborach zyskał.
No zaistniał, tak. Po, tam też zbierał jakieś te pieniądze, no to tak, tak, tak.
Bo o ile w środowisku rozrywkowo-sportowym był rozpoznawalny, to teraz już ta rozpoznawalność urosła na skalę krajową, wiesz o co chodzi.
Większa, tak, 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 tak.
Więc jeszcze bym dodał go do tej listy. No dobra, dziękuję Ci bardzo. Wam dziękuję za spędzony z nami czas.
Tak jest.
Jeżeli...
Zapraszamy ponownie.
Tak, jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu, a z, koniecz... a z pewnością odniesiemy się w kolejnym odcinku.
Tak jest. I ewentualnie jakieś komentarze pod tytułem co dalej, co następnego, co możemy jeszcze tutaj y, obgadać, czy na poważnie, czy na śmiesznie, bo na śmiesznie też potrafimy.
I dopracować. Tak jest.
No.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.